Widzowie, w tym filmie uciekniemy ze świata Siren Head. Wreszcie, w końcu, po tylu dniach mamy sposób na wydostanie się z tego świata, ale zobaczycie jaki. Ze mną dzisiaj jest kolega Aureox.
Siema.
A dlaczego ty przystałeś niżej?
No a teraz na fontannie.
Mam plana. Widzowie, jak klikniecie łapeczkę w górę teraz, to Aureox skoczy do lawy.
No.
Co ty na to?
No ale... No dobra, jak zostawiam łapkę, no to mogę wskoczyć.
Widzowie, kto może, to klika teraz tą łapeczkę w górę, Aureox tam skacze. Na 3, 2, 1. Uwaga, przygotuj się. 3, 2, 1, skacz!
Klikajcie! O nie, padam, padam, padam!
Jest, dobra. <laughs> Co teraz zrobić?
Muszę zjeść. Aha.
LOL! Mogłeś zjeść! On miał złote jabłko, Aureox coś ci narobił.
Nawet nie zdążyłem, tak szybko mnie dobiło.
Ej, wiesz co na dole napisało? Aureox próbował pływać w lawie. XD.
No to się nauczyłem.
Dobra, ale nieważne. Kij z Aureoxem. A patrzcie widzowie teraz na to. Jest to normalny budynek Sirena, tych dzieci. No i wszystko wygląda na normalne, w porządku, ale w lewym rogu jest ukryta prawie niewidoczna dźwignia. Po kliknięciu coś się tutaj robi z tym pomieszczeniem. I dalej coś nas zaprowadzi. Także oglądajcie filmik do samego końca, zobaczycie to zaraz. I pamiętajcie też o sobie na moim kanale, jak jesteś nowy, nowa, to zasubskrybuj mój kanał.
SmilesLow! Gdzie jesteś?
Co? No koło fontanny jestem.
Gdzie jesteś? Ja też, chodź tutaj do mnie. Wiesz, co zobaczyłem? Nie uwierzysz.
O, tak szybko przybiegłeś?
Ta, wiesz, co zobaczyłem? Za chwilę ci to pokażę i widzą też, ale niech teraz suba zostawiam i tam przejdziemy.
Okej, to widzowie, szybko subskrybujcie mój kanał. Jak jesteś nowy, nowa, to klikajcie ten czerwony przycisk subskrybuj razem z dzwoneczkiem. Ja sobie później zobaczę, kto subuje, a kto nie. A tylko pamiętajcie, aby wcisnąć ten dzwoneczek obok subskrybuj. To naprawdę z góry dziękuję. Robimy konkursik dla subskrybentów i dla ludzi, którzy kliknęli ten dzwoneczek. No co chcesz? I idziemy już do naszego świata, bo nie ma czasu, naprawdę, Aureox.
Chodź teraz za mną. Ale spójrz na to, co jest grane.
No stworki są, no i co?
No ale ile?
<gasps> O!
Zobacz.
Nie, nie gadaj, że to Siren. Widzowie, bo w poprzednim filmie pokonaliśmy Sirena.
No.
Tak, Siren wpadł do takiej dziury czarnej, ale tych stworków wcześniej tutaj nie było. One są pełzające, wolno chodzą, ale za to troszeczkę dużo biją. Nie, no ich jest za dużo, mają przewagę liczbową. Widzisz gdzieś tu Sirena?
Ale no właśnie nie, ale zobacz na to, one chyba się tutaj jakby...
Kierują się na mnie i na ciebie. Czy może coś chcą nam pokazać?
Jest ich mnóstwo.
Bo nie mamy czasu, widzowie, ogólnie zaraz się wydostaniemy z tego świata, a będziecie, zobaczycie jak, w sensie. Nie, no Sirena nie ma, na pewno nie ma.
No ja też się rozglądam, ale nic nie widzę.
1,000,000% nie ma.
Ale tych stworków jest serio mnóstwo.
A to stworków też nie powinno. Czekaj, czekaj, coś widzę z daleka. To Siren?
Co jest?
Co tu stoi? Nie, nie gadaj!
Co jest?
Siren!
Czy? Nie. Coś u góry fruwa. Jeju, jak ja się przestraszyłem. <laughs> Ej, coś u góry tam. Może od tego budynku, widzisz?
Ta, widzę teraz, no, no, no.
A, dobra, to był jego tron!
Ej, ja wiem. No właśnie, tak.
Tak, o, ale widzowie, już myślałem, że Siren żyje.
Chciałem.
No i to jest niemożliwe, patrzcie. Siren chyba wpadł do tej dziury, albo do tamtej, teraz nie wiem jakiej. No i tam jest ciemność. Wypadł poza świat, Siren. No i z nami już go nie ma, dosłownie. Tutaj jest kolejna dziura. Tak, no i nie ma świata na dole. Więc tam jest nether kolejny. Co? Idziemy naszego świata. To jest ten moment, widzowie. Wychodzimy stąd. Ale zobaczycie teraz jak. Bo jestem w szoku. My to znaleźliśmy razem z kolegą Aureoxem. Pora opuścić ten świat, w którym nas uwięził Siren. I jak wszedliśmy do jego świata, no to niestety drogi powrotnej już nie było. Ale jednak jest ta droga. Tylko była schowana. I to naprawdę, no nawet mocno. Nie widziałem tej wcześniej dźwigni. Aureox, może ty coś przede mną ukrywałeś? Bo ja, widzowie, wiesz co mi ostatnio pisali?
Nie, ja przy nic.
Że ty spotkałeś się z Sirenem, to jest prawda?
Tak.
Co?
Nie.
Nie? Na pewno nie?
Nie, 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 na pewno.
No widzowie, albo to może widzowie mnie trollowali. Nie wiem, jak coś to obserwujcie Aureoxa. Czasami mnie tutaj... Spójrz się we mnie w oczy. Tak, no, no.
No. A
Nie, co się nie patrzysz w oczy? Ej, no nie ma Aureox. Dobra, patrzcie to. Klikam sobie w dźwignię i zobaczcie, co się stanie. Pyk. Nagle, tak jakby włas z bedrocka otwiera się. I jest dziupla dla dzieci Sirena. One potrafią się po tym wspinać. Tak, stworki po tym normalnie chodzą. Po tych roślinkach. No my również tak samo. Idziemy dalej, dalej sobie na spokojnie, nie spadamy, żeby tylko nie paść. Uwaga, patrzcie dalej, dalej, dalej. Jest pomieszczenie, w którym, uwaga, znajduje się portal do naszego świata, do naszych wiosek, miasta, zamku Aureoxa. One tu sobie wchodziły i nas zawsze atakowały. Siren prawdopodobnie tutaj chyba się nie zmieści, albo nie wiem jak on wchodził, ale dzieci Sirena na 1000%. A portal Sirena może jest w innym miejscu ukryty. Może w jego domku, co rozwaliliśmy jego, ej, u góry, Aureox.
no też może być taka szansa, nie wiem teraz.
Dobra, to jest ten moment. Widzowie, kto mnie słyszy, to kliknijcie tą teraz łapeczkę w górę, żeby wszyscy to zobaczyli ten filmik. Udostępnijcie, nie wiem, koledze, koleżance, bo wreszcie wychodzimy po kilku dniach do naszego normalnego świata. Aureox, chodź razem ze mną.
I papa!
Dobra, wchodzimy.
Żegnamy się z Sirenem! Juhu! I jesteśmy w naszym świecie! Juhu! Wreszcie normalna pogoda. Ale ten portal jest gigantyczny, nie? Dla Sirena.
No. Ale dobra, chodź teraz do mojej wioski, wracamy, szybko.
Tu ten zawsze wchodzi.
Jestem ciekawy, co tam się dzieje.
A... No, nie byliśmy tutaj u ciebie i u mnie nawet w wiosce przez te kilka dni. Ciekawe, co tam się wydarzyło. Ej, czekaj, muszę zjeść. Tak biegasz sobie? Jestem głodny jestem.
Ja już chcę jak najszybciej tam.
Przynieś mi tego, we wsztyka do jedzenia. <laughs> Chcę coś przekąsił, nie? Ej, a upieczysz mi tam coś, upuchcisz, upichcisz tym w swojej wiosce?
Jak znajdziemy, to chodź. Ta, z tego powrotu coś ci tam zrobię, no. Idziemy, dawaj.
Jakiegoś kurczaczka bym sobie zjadł, mniam. Widzowie, napiszcie w komentarzu, co byście sobie teraz zjedli. Jedną rzecz napiszcie, albo nawet deser, obiad, co chcecie, piszcie w komentarzu, a ja przypnę wam serduszka i przeczytam komentarze. Ja bym sobie zjadł tak kurczaczka z ryżem, o, jakaś do tego suróweczka, lemoniada, to by było dobre.
Szybciej!
Poczekaj za mną, tak szybko biegniesz, może to ty jesteś taki głodny.
Szybciej, szybciej.
Ej.
Nie, jak zobaczyć, co się stało, ty o jedzeniu tutaj gadasz co chwilę.
Ale, ej, patrz to. W górę, nie?
No.
Widzisz to? Niebo to jest! Krówkę słyszę w oddali! Gdzieś tu krówka?
Słoneczko!
Nie, to owieczka! Siema, owieczka! Dawno mnie tutaj nie było! Ona w szoku. Pierwszy raz widzi tutaj kogoś. Widziałaś coś tutaj? Może sirena? Albo jakieś stworki? Coś się działo? Cokolwiek? Grażynka! Ona nawet nie patrzy. Ona może też głodna jest. To idziemy dalej. Aureox, gdzie jesteś? Kolejna owieczka!
No ja...
Co tu tyle owieczek?
A idziemy, chodź już. O, jesteś dobra.
No, one głodne są. Kolejna! Ej!
Jesteśmy...
To znaczy, to jest dobry sygnał. Wiesz dlaczego? One żyją, a dzieci Sirena zawsze atakowały owieczki i nas.
Czemu?
To jest dobry znak.
A, no to w sumie racja, no.
No, no. Że dzieci już nie ma. Siren został pokonany. La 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 la. Idziemy do twojej wioski. Co tam u góry? Już masz zbudowane?
No nie, właśnie, ja tego wcześniej nie robiłem, ani tego nie było.
Ej! Ej! Ej!
Co?
Co? To jest twoja wioska?
To już chyba nie jest moja wioska, nie wiem, o co chodzi.
Aureox! Co to jest?
Tak, nie mam pojęcia właśnie.
Nie! Nie! To jest tron Sirena z jego świata. Co on tutaj robi?
Właśnie teraz mi się przypomniało, że to było w Netherze, jak tam byliśmy.
No tak, no w jego świecie. I ten bedrock był...
Tak. Co się stało z moim...
Nie tutaj, no nie... To były drewniane twoje domki. Przecież byłem tutaj na dwóch filmach.
Wiem, ja to pamiętam.
Zostało wszystko pozmieniane. Spójrz środek twoich domków. Co jest grane, ja się pytam.
A spójrz w ogóle na to, jakieś czaszki się pojawiły, a tu była fontanna inaczej zbudowana. Co to jest? Czaszki Endermana?
Fontanna z lawy.
Creepera?
Gdzie miałeś tutaj z wody?
Tak, i wszystkie domki były z innego materiału.
A nie, jest z wody, ej.
Co?
Twoje tajne przejście jest do laboratorium.
Jest woda w środku?
On nie zrobił może coś na dole. Jest stworek uwięziony!
Dobra.
Ziom!
Pokaż. O, to tutaj nic.
Drugi też tutaj jest! Ziom, to się nie dzieje naprawdę. Przecież Siren zginął. On nie mógł powrócić, to jest niemożliwe, nierealne.
Dopiero co go pokonaliśmy, no przecież to jest żart.
Wychodzę stąd, dawaj, dawaj do góry. Ale tron, może to jest jakiś inny Siren?
Idę też, no. Nie mam.
Jego tata może, albo mama? No nie wiem, co o tym myśleć. Tutaj Aureox, jak coś widzowie, miał pod ziemią swoje tajną bazę, laboratorium, coś ten desen, o którym mi też wcześniej nie powiedziałeś. No i przychodzimy po tylu dniach i jego wioska jest z bedrocka, gdzie wszystko było ładnie z drewna. Tutaj miał urząd...
No nie, nie gadaj. Patrz na to, co się stało.
Co się stało?
Tutaj było takie małe jeziorko, że tak powiem. I tu jest lawa zamiast wody.
A... Głowa Endermana! Głowa Creepera! Głowa Szkieletora! Głowa zombie! Te stworki, które tutaj były, zostały pokonane. Czaisz, jak one się respią w nocy, nie? Enderman, Creeper.
Tak. Mhm.
I... Co? Siren? Nie, nie mogę wypowiadać jego imienia.
Ale to nic. Chodź
Dzieci to by dały tutaj głowę u góry?
jeszcze ci coś lepszego pokażę. Chodź zobaczyć tutaj. Gdzie jest?
A koniki przeżyły.
Chodź teraz za mną. Chodź za mną, no.
Co jest? Patrz to! Krówki przeżyły i owieczki. Grażyna, mów, co się tu stało! Dlaczego wy żyjecie i dlaczego tu jest bedrock, a nie normalne domki? Grażyna, powiedz coś. Ej, Mariola, no mów cokolwiek. Nie chcę nic powiedzieć.
Chodź jeszcze za mną, teraz ci coś pokażę.
<laughs> Ucieka! Mariola ucieka!
Nie no, Czekaj, może wejdzie tu?
A Grażyna się kąpie. Grażyna jest po kąpieli.
A.
O, a tam Janusz! Janusz z tym jest. <laughs> Kąpią się, siema.
Chodź teraz za mną jeszcze.
Co?
Chodź ci coś pokażę gorszego.
Dobra, ja już poważnie jestem, sorry, sorry widzowie. To nie jest śmieszne.
A, zobacz to.
Wow. To jest prawdziwa lawa?
Tu była woda.
Nie chcesz ją przetestować?
Tak, a tu była wcześniej woda przecież. Nie, już mam dosyć. Na początku testowałem, także...
<laughs> Tak, no to co, mamy się kąpać w lawie, tak? Dobra, mam plana.
No, ja odmówię.
Zaraz słońce zachodzi, więc zrobi się noc. Jeśli tej nocy Siren nie powróci, nie wiem, nie zobaczymy go, albo jego dzieci, to znaczy, że jego chyba nie ma. Ale jak wytłumaczymy to, że twoja wioska zmieniła się na bedrocka, gdzie wcześniej wszystko było normalne i u góry zrobił się jego wielki tron, gdzie on znajdował się tylko w jego świecie.
No właśnie.
Nie było u góry w naszym normalnym tutaj, ani razu chyba nie było w ogóle jego tronu.
Dokładnie.
I dopiero się nagle pojawił, gdzie co przyszliśmy?
I go pokonaliśmy jeszcze.
Normalnego?
Tak.
Nie wiem, słońce zachodzi już. Zaraz się wszystko okaże, widzowie. Także oglądajcie dalej. Ja zjem sobie jabłko, teraz chlebek. Idziemy do lasu, czekamy w twojej wiosce, zobaczymy, co się stanie. Czy będą te stworki, czy Siren przyjdzie, nie robię żadnego cięcia, po prostu czekamy. Już zaraz jest bardziej noc. O, księżyc, wstawaj. Tak, gwiazdy się robią, spójrz do góry. Aureox, masz tu może ten?
Tak, widzę, no.
Zbrojkę? Miałeś tu gdzieś chyba zbrojownię. Byśmy się ubrali jakoś, bo mamy, spójrzcie widzowie, tylko ten. Zbrojkę mam tylko.
Tak. To na dole musimy wejść do laboratorium, wiesz?
W laboratorium masz?
Tak, chodź za mną, no.
Dawaj szybko wtedy. Idziemy zaraz, to słońce jeszcze zachodzi. Szybkości weźmiemy lepsze rzeczy. O, gościu, co tutaj masz? O chłopie, skórzana tunika. A to masz ten?
To jest zaklęte, tak.
Zaklęte? To jest jeszcze lepsze, nie?
Tak, tak, no. Dokładnie.
Ochrona 4, niezniszczalność 3 plus zbroja. Dobra, to sobie zmieniam wszystko, okej. Pyk, pyk, pyk. Jak ja się świecę, ty. Najlepsza zbrójka w Minecrafcie. Musimy nagrać o tym film. A w skrzynkach co masz? Wow! Ej, dobra. Pozdro diamentowy. O, to wezmę sobie może... Łuku nie masz. Tylko same strzały.
No właśnie, nie ma już łuku, no.
A, może u góry gdzieś znajdziemy. Co jest? Natychmiastowe leczenie. Ile miksturek masz tutaj? Na co ty się przygotowywałeś?
A tutaj
Zwiększony skok. Ja będę bogiem. Siła 2. Patrz, szczęście 5.
A to
Co?
niektóre testowałem tutaj na te eksperymenty, wiesz, wtedy.
Ej. Dobra. Patrzcie to widzowie, teraz piję. Miotana mikstura skoku. O nie, rzuciłem ją, to się nie da pić. Dobra, rzucam. Tutaj rzucam i to też rzucam. Uwaga, co mam? Siła 2, szczęście 4. No siła nie jest za długo. Dobra, chodźmy. Co my robimy w ogóle? Mieliśmy tylko się ubrać. Chodźmy do góry.
Okej, idę już.
Noc jest u góry, tak. Ciemność. To jest to. Zobaczmy. W tym momencie, czy się pojawi Siren? Czy się pojawią jego dzieci? Uwaga! Koło tronu jego nie ma. W wiosce nic nie dostrzegam. Aureox, rozdzielamy się. Ty idź w lewo, ja idę w prawo.
Dobra.
Jak coś zobaczysz, to od razu krzycz.
Okej.
Wioska wygląda na spokojną, tylko że z bedrocka, gdzie powinna być z drewna. Lekko się teraz poświęcimy. Zobaczymy, czy nas coś zaatakuje i czy będzie Siren. To jest najważniejsze. Widzę tutaj dużo czarnego materiału od tych dzieci jego. Ale nic nie dostrzegam. Aż mnie gęsia skórka wzięła i...
U mnie też nic na razie.
Coś w oddali? Nie. Przeszedłem przez cały las. Zobaczę tutaj jeszcze na górce. No nie ma. Ani dzieci, ani Sirena. Ło!
U mnie też czy...
Słyszysz ten dźwięk? W tle?
Tak, to Siren!
Gdzie? Gdzie on jest, ten Siren? W którym miejscu?
Szukam właśnie, czekaj.
Ej, ale jak głośno! Siren wyje! Gdzie on jest? No nie gadajcie, że on przeżył!
Szukam go, czekaj.
Może on potrafi latać, skoro wpadł do tej czarnej dziury, a my, widzowie, nie zobaczyliśmy na oczy, jak on pada. W sensie zobaczyliśmy, jak znikł, ale nie zobaczyliśmy jego ciała, jak pada. Chociaż dzieci nie ma. Dźwięku już nie słychać. Gdzie ten siren? Nie ma, ani z lewej, ani z prawej. Przeszedłem przez pół lasu mniej więcej, a u ciebie, Aureox?
U mnie też czysto właśnie. A też trochę już się robi.
Widzowie, napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. I czy Siren mógł powrócić? Piszcie komentarze pod tym filmikiem teraz. I zobaczcie sobie sami, jak wczoraj pokonaliśmy Siren Heada. To był koniec. Wygrałem. Ten filmik jest nowy na moim kanale SmileSlow. Wbijcie, obejście, jak go pokonaliśmy. Więc ja nie wiem, jak on mógł teraz do nas powrócić. Wbijajcie też na naszą grupę na Facebooku SmileX. Tam możemy wspólnie sobie popisać, powysyłać zdjęcia. Mam też Instagrama, gdzie możecie mnie zaobserwować i dodać do znajomych na Facebooku. Wszystkie linki macie w opisie pod tym filmem. Klikajcie i wbijajcie tam teraz. Dziękuję za oglądanie. Do następnego. Hejo!